Dzień dobry kochani, przychodzę dzisiaj do Was z przepisem na bardzo szybkie danie obiadowe. Będzie to chorizo z ryżem. Co będzie mi potrzebne? dwieście gram kiełbasy chorizo, jedna czerwona cebula. Ja użyję jednej małej czerwonej oraz żółtej papryki. Jeżeli macie duże, to wystarczy pół. Kilka pomidorków cherry. Ja użyję też papryczek jalapeno, bo chcę, żeby moje danie było bardziej pikantne. Ale ten składnik nie jest konieczny. Zapraszam do oglądania. Zacznę od ugotowania ryżu. Użyję jedną szklankę ryżu. Ryż dokładnie płuczemy i gotujemy w proporcjach jedna szklanka ryżu do półtorej szklanki wody. Ładnie wypłukany ryż przesypuję do garnka. I zalewam go, tak jak mówiłam, półtorej szklanki zimnej wody. Ryż solimy do smaku i gotujemy pomału do miękkości. Chorizo kroimy w cienkie plasterki. Pokrojone chorizo przekładamy na patelnię i podsmażamy z obydwu stron bez dodatku tłuszczu. Kiedy chorizo się smaży, cebulę kroimy najpierw na pół, a następnie w piórka. Papryczkę przekrawam na mniejsze części i będę ją kroiła w małe paseczki. Może to być też kostka. Papryczki jalapeno też kroję na mniejsze kawałki. Chorizo puściło dużo tłuszczu. Już się przypiekło z jednej strony, więc ja je szybko przekręcę. I będziemy dodawać cebulę najpierw. I będę ją chwilę przesmażała razem z kiełbasą. Cebulka już zmiękła, więc ja dodaję paprykę.
W czasie, kiedy papryka i cebula będą się przesmażały razem z kiełbasą, ja pokroję pomidorki cherry na połówki. Cebula oraz papryka są już miękkie, więc ja dodaję pomidory. Wszystko razem jeszcze zamieszam i będę przez chwilę przesmażać, żeby pomidorki też zmiękły. Ryż już jest gotowy, więc ja zdejmuję go z palnika i odstawiam na bok. Dodam jeszcze około dwieście mililitrów passaty pomidorowej. Wszystko razem zagotuję i będzie gotowe do podania.